Witajcie, witajcie, z tej strony skryt11. Nie wiem, czy będę zmieniał po prostu konto, ale na razie jest skryt11. Dobrze. To jest Google, bo dzisiaj wam pokażę jak ściągać po prostu z YouTube. Z YouTube to wchodzimy na YouTube właśnie. Już tu wejdę. I wybierzemy sobie jakiś film. Obojętnie. No i na przykład to weźmiemy sobie. Dobra, mamy już tutaj jakiś filmik, nie będę go puszczał. Bierzemy jego po prostu adres, kopiujemy go. Już nam nie będzie potrzebne. I bierzemy program o nazwie DVD Video Soft Free Studio. Dodam link do pobrania. Zainstalujemy go i otwieramy. Instalacja normalna, po prostu klikamy Next. I tam gdzie chcecie, to możecie zainstalować. Już się nam zaloguje. O, jak widać wszystko ładnie. Tak, mamy wszystko, co możemy tutaj o komórki, różne te. I bierzemy YouTube. Jak widać, możemy na różne ściągać. Bierzemy Free YouTube. Upload. To już wszystko tu. Się nam zaraz otworzy taki okienko. Czekamy. I jeszcze na koniec filmu powiem, kogo wam mogę polecić. W jego filmikach też wystąpię. Bierzemy teraz wklej i adres po prostu się wklei. I bierzemy pobierz. I nam się pobierze filmik. Cały filmik nam się pobierze. Jak się pobierze, to wyskoczy inne okienko, już pokazuję.
O, takie coś się... To nie czekam, aż się no. A to będzie za długie. Po prostu otworzy nam się takie ten okienko i wybieramy, czy chcemy, żeby nasza strona startowa w Firefoxie i normalnym internecie była. Po prostu była, jak to wytłumaczyć, po prostu żeby ta strona była na free YouTube, na free po prostu tego programu. Albo po prostu ominiecie to, klikając drugi. Ale tu nie będzie już pobierz, tylko inny. I wtedy nam okienko zniknie, bierzemy wszystko, wyłączamy. Wszystko. Samo się wyłącza, klikniecie tamten guziczek. O tym mówiłem. To. Po prostu czekamy parę sekund. Obok. Zamknij, bierzemy i tyle. I to by było na tyle. Jak już mówiłem, na końcu filmiku wam pokażę. Co jeszcze bym chciał powiedzieć? Zmiana konta może nastąpić, nie wiem kiedy. Mało mnie ogląda ludzi. Zacznę może subskrybować, to będzie oglądało więcej. Wystąpię w filmikach jednego użytkownika, który na ekranie powinna się pojawić nazwa już niedługo. I tyle mogę wam powiedzieć o tutaj w górnym rogu, gdzie pokazuję myszką, powinna się pojawić już nazwa, albo w dolnym. I powinna się pojawić nazwa użytkownika, którego wam polecam. No i mogę tyle powiedzieć. Dzięki za oglądanie. Więcej z CS-a ogląda. Ale mogę powiedzieć, że na razie mam program już gotowy, jest oryginałkę mam. Tylko że wystąpił jakiś błąd i nie mogę po prostu nagrać z GTA 3. Na razie. Ale próbuję to naprawić, ten błąd. Niedługo zacznę. Dobra, to dziękuję i do zobaczenia.